Kup sobie koszulkę z polonezem. Zapraszam do sklepu motoretropress.kapsel.pl do zakupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem w Photoshopie. No i można sobie kupić na przykład tutaj z białym polonezem Borewiczem. Jest tutaj Polonez Caro Plus, ciemnozielony, tak jak mój. Jest Polonez Caro Plus bordowy. I można również kupić koszulkę z logo Moto Retro Press i mojego drugiego kanału Retro Archiwizacja. Także śmiało wbijaj i można sobie kupić koszulki w różnych rozmiarach. I za kasę ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także dzięki za wsparcie i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. Cześć, z tej strony Oskar i witam w moim garażu. Od ostatniego filmu zrobiłem już drugi regał, to mogę pokazać. No i trochę porządków już wreszcie jest. Drugi regał jest tam. Pierwszy, ten, który już budowałem, jest tutaj. No jeszcze zalega mi sporo miejsca tutaj. Tutaj są głównie rzeczy na przykład na sprzedaż albo na wymianę, jakby ktoś czegoś szukał, ale to będę jeszcze nagrywał film. Te pudełka to później gdzieś wywalę. Tutaj trochę zawala jeszcze rzeczy, jest odkurzacz nasz. To zniknie niedługo. Tutaj w końcu jest przejście. Normalnie można przejść, a jeszcze na poprzednim filmie to tutaj była masakra. I zastanawiam mnie, co zrobić z tym błotnikiem. Nie wiem, czy go wywalić, czy... Ma takie ubytki tutaj. Tu jest, jak widać, taka dziura i tutaj brakuje kawałka. I nie wiem, czy ktoś takie rzeczy skupuje. No to jest z tego Borewicza, tylko że po prostu no ten tutaj w tym miejscu było, a ja tu kupiłem nowy, prawda? No i jeszcze mam starą skrzynię biegów i leży tak tutaj, zawala miejsce i nie wiem, co z nią zrobić. Może ktoś z was coś mi podpowie, <laughs> czy to oddać na złom, czy to jest warte w ogóle czegokolwiek. To też jest z Borewicza, no. Ona hałasowała na pierwszym, drugim i na trzecim biegu. I pytanie, czy jest sens w ogóle to trzymać, czy oddać na złom, a potem jak oddam na złom, to wszyscy będą pisać: o, ja potrzebowałem części z tego, czemu wywaliłeś? No i tak tutaj powoli różne rzeczy układam. Na razie też tak, żeby było fajnie, to jakieś różne radia powyciągałem. Zastanawiam się też jeszcze, co z tym radiem zrobić. To jest Unitra Diora Skalt, było w Borewiczu, a ja nie lubię słuchać muzyki w samochodzie, więc teraz jest półka. No i dzisiaj muszę zrobić dwie rzeczy takie, przejdę tędy, chociaż to też tak nie może stać. W tym pudełku mam wszystko do klimatyzacji, do Caro Plusa, więc to też niedługo stąd zniknie, gdy będziemy klimę już dokańczać, bo częściowo już jest wstawiona. I dzisiaj takie dwie rzeczy muszę zrobić.
Nie wiem, o co chodzi, ale nie działa ją spryskiwacze, więc ten silniczek, który wymieniliśmy, po prostu chyba zostanie, ale podłączę chyba ten silniczek zintegrowany już tutaj z workiem. Są dwa piny. Zastanawiam się tylko, który jest który, żeby tutaj czegoś nie spalić, albo żeby po prostu nie było, że zamiast pompować, no to nie wiem, wciąga płyn. Kupiłem uniwersalne tutaj przewody, chociaż są jeszcze w Borewiczu, ale wykorzystam chyba te nowe. I co? O drążku kierowniczym i o gałce chyba zacznę nagrywać. No, wsiadam i pokażę wam w środku, o co chodzi. Dobra, jestem w środku Borewicza. I zobaczcie, co się stało jakiś czas temu. Postawię kamerę, tak będzie mi lepiej pokazywać. Jechałem, na szczęście na parkingu byłem. I drążek, kurde, się rozwalił. Wprawdzie można to jakoś tu skręcić, ale skoro to jest takie wygięte, takie liche, no można to skręcić, o. Nawet to zrobię. Ale jak to mi się raz wydarzyło, to ja jakoś temu nie ufam i nie chcę, żeby mi coś mi takiego się wydarzyło, nie wiem. Drugi raz i to podczas jazdy, na przykład gdzieś na drodze, na autostradzie, albo no po prostu gdy będę rozpędzony, nie wiem, przypuśćmy do 90 czy do 100. To jest jakieś też krzywe w ogóle. No można to wkręcić, ale... O, no niby jest. O, i widzisz, i wypada. O, no i właśnie o to chodzi. Co z tego, że to wkręciłem, jako ta śruba weszła do środka i co z tego, kurwa? I co, kurwa, z tego? Więc kupiłem drążek od Caro Plusa, który jest też chyba tam ciutkę krótszy. I wstawiłem gałkę, którą kiedyś znalazłem na tamtym złomie z przejściówki, chociaż ona chyba pasuje od Caro i w Caro Plusa, tylko jest taka trochę wyblakła i brzydka. Mam tutaj nową. Ale to nawet i lepiej, bo chociaż ja widziałem, jak wstawiłem posta, jaki był hejt, że ja zniszczyłem samochód. No ale dobra, tu jest ta gałka, która była w Borewiczach od chyba 83 roku, jeśli tam gdzieś dobrze czytałem. A tu oryginalnie powinna być taka czarna kulka. Ale powiem wam wprost, o ta gałka jest taka po prostu niewygodna, że ja nie chcę jeździć takim samochodem, gdzie po prostu mi się to wyślizguje z rąk. Wstawiłem sobie to z plusa i jest wygodna, zajebista. I mam kupioną nową nówkę, też już chyba kiedyś pokazywałem na jednym filmie. Wstawię sobie nówkę, będzie teraz to elegancko wyglądało. Ja muszę się czuć wygodnie w tym samochodzie i zaraz to właśnie tu uczynię, wymienię i będę zadowolony. O. Trzeba odkręcić ją. Idzie.
I teraz nówka sztuka, nieśmigana, ja dosłownie nowa, ze sklepu. I tutaj ten drążek też mogę pokazać, jest troszeczkę inny, bo ma ten talerzyk tutaj. Taki, czekaj, bo tak słabo widać trochę, o. A w tym żadnego talerzyka nie ma i ta gałka jest taka długa. I to jest dla mnie wygodniejsze, bo też mogę sobie ten mieszek tutaj złapać, żeby nie wypadał, a tam cały czas wypadał. I tak właśnie teraz zrobię. Tak właśnie teraz uczynię. O, tak. Cyk. Czekaj, jak to zrobić? Czy jeszcze, czy już? Jeszcze. Nie, już się obraca razem z tym. Dobra. Tak? Czy nie? Nie, jeszcze idzie. Teraz się obraca dopiero, no dobra. I to mogę sobie o talerzyk dać tutaj. I próba. No trochę wyłazi ten mieszek, no to jest trochę nieprzyjemne, bo będzie wyłazić, ale muszę to dopracować jeszcze jakoś, pomyślę. Może jeszcze da się dalej tę gałkę wkręcić. Ale zobaczymy. No w każdym razie chodzi też mi o wygodę. To leży fajnie w dłoni. I też ogólnie nie rozumiem ludzi, którzy naprawdę się czepiają. To jest mój samochód i ja sobie będę z nim robił to, co ja mam, na co mam ochotę. Będę sobie przerabiał to, na co ja mam ochotę, bo to ja nim jeżdżę, ja go prowadzę, a nie ktoś, kto z internetu jest. I najczęściej to jakieś gówniarze piszą, którzy nawet własnego samochodu w ogóle nie mają, a co dopiero Polonezie albo jakimś Borewiczu. Więc ja będę robił to, co ja chcę z tym samochodem. Dobra, trzeba zrobić teraz tutaj porządek z tymi spryskiwaczami. Już ten wyciągam jeden. Jakiś podrutowany, kurwa, kto to robił na taśmę? <laughs> Dobra. I farelką się grzeje, bo zimno! Bo zimno! Dobra, nówka sztuka. Przewody, ze spryskiwaczy, których pewnie i tak nie będę używał, bo tym samochodem się nie jeździ po błocie, po brudzie. Ale przynajmniej miękkie są. O, to dla porównania mogę pokazać. O, te to są twarde jak kamień. Stare.
I tu końcóweczki różne. No zaraz będę wyciągał, bo to różnie może być z nimi. Stary worek, a nowy dałem tutaj, znaczy nowy, no też używany, no ale takich w Polonezie nie... Znaczy były z tyłu chyba, ale nie z przodu chyba, przynajmniej nie kojarzę, żeby były, no. Przelewanko. Na pewno poleci na ziemię. No bo jak? O, nawet idzie jakoś spokojnie. Aha, no to teraz wycieka, no tak. No to trzeba szybko przewód założyć. Dobra, jak tak? No właśnie, jak mogłem zapomnieć, że będzie ciekło. Przecież trzeba przewód założyć, nie? Dobrze. Jest. Dobra, nowy zbiorniczek już tutaj jest. Już nawet przy zakładaniu otworzył się korek i trochę się polało, ale to pokazuję tylko jako że to jest po prostu głupota. W ogóle tu powinien być plastikowy, normalny zbiorniczek i być może kiedyś tak zrobię, tylko no nie wiem, gdzie miałbym go umieścić, bo tu już się nie zmieści. W plusie jest tutaj pod tym fartuchem tam na dole wsadzony. Czy gdzieś tutaj jest miejsce, żeby go umieścić? Nie wiem. Może gdzieś jest, ale na tą chwilę mi nie przychodzi do głowy. No chyba że tu po prostu zrobić, ale to też jest głupota, no bo tu jest elektronika, tu są wszystkie te no przewody od lamp. No to też głupota, żeby w takim miejscu tu umieszczać zbiornik do spryskiwaczy, chociaż obok dosłownie jest. Dobra, spróbuję podłączyć. Mam nadzieję, że te przewody, które idą tutaj do silniczka, starczą, dosięgną tam. Jak nie, no to będzie trzeba bardziej jakoś tutaj się zastanowić. Dobra, podłączyłem tutaj, musiałem troszeczkę rozciąć taśmę izolacyjną przy tutaj wiązce, bo nie docierały, nie dochodziły kable. Nie? No, trochę musiałem porozcinać. Dobra, trzeba zobaczyć, czy to działa. Zostawię kamerę tutaj przy spryskiwaczu. Nie pamiętam już, czy będzie działać to przy samym zapłonie, czy trzeba samochód odpalić, albo czy trzeba wycieraczki włączyć. Nie pamiętam, zaraz zobaczymy.
To jest tylna. A przednia może. Nie. Coś tam tryska. Ale słabo. Kurwa, czemu tak słabo? Trzeba do góry chyba podciągnąć to. Ale dobra, ważne, że działa. Trzeba to podkręcić, żeby do góry pryskało. No tak. Dziurka jest tutaj. No dobra, ważne, że działa. Już te poprawki będę robił sobie zaraz we własnym zakresie, a tak prawdę powiedziawszy, to chyba kupię nowe dysze, bo ta fajnie siedzi. Jest taki tutaj taka podstawka, która się zatyka, a tutaj tego nie było i to lata. Chyba kupię nowe dysze. Jakieś uniwersalne kupię. Byle ta zatyczka była. No i to chyba na razie tyle. No chyba, że coś jeszcze dogram tutaj z tego, jak to dokupię. Zaraz pojadę do sklepu. No zobaczymy, no.
Odpalony na niskich obrotach.
Nawet można jeszcze bardziej spuścić, o. Dobra, szykuję się na sobotę, także jak widać samochód działa, odpala i garaż przygotowany też. Jestem zadowolony.
Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.